Cześć, z tej strony Maciej. Witam serdecznie na moim kanale w kolejnym już filmie z serii Kryptowaluty bez tajemnic. Jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, koniecznie zostaw subskrypcję, daj dzwoneczek, żebyś był na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami, a jeżeli te wideo będzie dla Ciebie interesujące, koniecznie zostaw łapę w górę. Przypominam, że wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Dziś kontynuujemy serię kryptowaluty bez tajemnic i wchodzimy w ekosystem Solany. Dla mnie kolejna rzecz do pasywnego zarabiania, kolejna rzecz do odkrycia i również kolejna rzecz do podzielenia się z Wami. Oczywiście rozpoczniemy sobie od podstaw, a więc pokażę Wam, w jaki sposób założyć portfel na Solanie, tak jak mamy do Ethereum czy do Binance Smart Chaina MetaMaska, gdzie właśnie korzystamy, łącząc się z różnymi produktami, platformami DeFi'owymi. Tak tutaj Solana ma swój wallet, który będzie dla nas taką trampoliną, z niego będziemy wychodzić właśnie do różnych produktów, które pozwolą nam pasywnie zarabiać w ekosystemie Solana. Po założeniu portfela, po zabezpieczeniu, po tej całej instrukcji zrobimy od razu drugi film, gdzie zaprezentuję pierwszą platformę z ekosystemu Solany, a więc Raydium, na której rozpocząłem swoje działania. Pokażę Wam, jakie tam mamy, słuchajcie, możliwości, jak ja tam pasywnie zarabiam, jakie możliwości rozwoju tam widzę, a jest ich naprawdę, naprawdę dużo. Ruszamy z Solaną, jeżeli jesteś zainteresowany, łapa w górę, dzwoneczek, subskrypcja i lecimy z tematem. Jeżeli chcecie śledzić projekty, które są zbudowane na Solanie, to tutaj polecam stronę solana projekt kropka com. Macie oczywiście tutaj wszystkie projekty, jest oczywiście zrobiony ranking tych projektów, a więc możecie sobie śledzić je według rankingu. Jest bardzo dobry podział na kategorie, a więc DeFi, aplikacje, tooling, wallet, data, developer i N F T. A więc bardzo fajnie wszystko zrobione. Możecie sobie bezpośrednio wchodzić na strony projektów, sprawdzać je i tak jak mówię, sam ten podział na kategorie jest bardzo, bardzo fajny. Oczywiście projektem, którym zajmiemy się w kolejnym filmie, jest projekt Raydium. Jest to pierwszy DeFi na Solanie, w które ja wszedłem, ale również inne projekty będziemy bardzo mocno śledzić. A więc to jest tak na początek Solana projekt, myślę, że warto dodać sobie do obserwowanych. Również ofi-, oficjalny Twitter Solany, myślę, że warto sobie dodać na Twitterze, żeby mieć wszystkie informacje. No i również Twitter tej strony, którą pokazywałem, Solana projekt, też możecie sobie dodać. To wszystko jest po to, żebyście byli na bieżąco właśnie z projektami opartymi o ekosystem Solany. Dobra, startujemy. Pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, żeby Wystartować w ekosystemie Solana, to trzeba założyć portfel. Portfel do Solany to będzie takie wasze okno na świat, wyjście na kolejne projekty, możliwość łączenia się tym projektem właśnie z projektami DeFi'owymi, takimi jak na przykład Raydium, a więc można powiedzieć taki odpowiednik MetaMaska, ale właśnie dla Solany. Jeżeli chodzi o portfel, którego ja używam i który jest rekomendowany przez samą Solanę, jest to portfel Sollet kropka i o. Portfel rekomendowany przez samą Solanę, rekomendowany przez wiele projektów, bardzo łatwy w obsłudze. Jeżeli chodzi o instalację, założenie tego portfela, jest ono bardzo proste, wchodzicie sobie na stronkę Sollet kropka i o, no i od razu, słuchajcie, macie tutaj Create New Wallet. Oczywiście jest możliwość też restoring, a więc odzyskania portfela, jeżeli macie ten portfel i chcecie zainstalować go na innym komputerze. No i tak, pierwsza rzecz po wejściu, widzicie tutaj seedy, to, to jest coś, co jest Wam potrzebne, co musicie sobie zapisać. Jest to coś, co da Wam dostęp do Waszego portfela. No i tutaj oczywiście ze względu na bezpieczeństwo rekomenduję zapisanie tego albo gdzieś w notesie, w wa-, w ważnym notesie, który macie gdzieś, gdzieś w ważnym miejscu, albo tak jak ja na przykład robię, słuchajcie, zapisanie tego na urządzeniu zewnętrznym. Ja zapisuję sobie to wszystko na dysku zewnętrznym. To, co jest bardzo ważne, to po pierwsze musicie te słowa dokładnie zapisać, a po drugie, to co jest bardzo ważne, nie przetrzymujemy tego typu seedów online, czyli przetrzymywanie tego na komputerze, który jest podłączony do internetu, nie jest dobrym rozwiązaniem. Jeżeli chcecie bezpiecznie trzymać swoje kryptowaluty, to takie seedy należy sobie, słuchajcie, właśnie zapisać na urządzeniu zewnętrznym. To jest oczywiście wersja testowa, więc ja sobie to kopiuję po to, żeby pokazać Wam, w jaki sposób ten portfel utworzyć. Następnie po zapisaniu w ważnym miejscu słów kluczowych, następnie po zapisaniu tych słów kluczowych zaznaczamy, że zapisaliśmy, że mamy je w bezpiecznym miejscu i klikamy sobie Continue. Następnie należy podać te słowa kluczowe, a więc podajemy i klikamy sobie Continue. Kolejna rzecz, ustalamy hasło dla swojego portfela. Ta sama zasada, zapisujemy hasło sobie w bezpiecznym miejscu. Możecie zapisać sobie tam, gdzie macie seedy. Dwa razy sprawdzacie, czy dobrze zapisaliście. To jest bardzo, bardzo ważne. Ja tu na potrzeby filmu sobie założę na szybko. I klikamy Create Wallet. W tym momencie nasz portfel jest utworzony, nasze konto jest gotowe, a więc tak jak widzicie, to wszystko jest proste i naprawdę łatwe. I tak jak widzicie, macie tu od razu dodany adres Solany.
Jeżeli chodzi o opłaty na blockchainie Solana, są one pobierane właśnie w Sol, a więc w Solanie i bardzo ważne to jest to, że jeżeli chcecie jakiekolwiek operacje wykonywać, musicie sobie tutaj trochę tej Solany doładować. Oczywiście opłaty są bardzo, bardzo niskie w porównaniu z Ethereum, to, to naprawdę są to sprawy groszowe, natomiast tak jak na blockchainie Ethereum, jak używacie na przykład MetaMask, ponosicie opłaty w Ethereum, tak jak na blockchainie B N B, a więc na Binance, na Binance Smart Chain ponosicie właśnie w B N B, tak samo tutaj ponosimy na Solanie. Jeżeli chodzi o depozyt, to jest bardzo proste, klikacie sobie tutaj, klikacie sobie Receive, kopiujecie swój adres i możecie sobie tutaj doładować swoją Solanę. Ja wysyłałem sobie tutaj oczywiście z Binance'a, bardzo prosto to można zrobić, nie ma tutaj żadnego problemu i warto sobie trochę tej Solany doładować, żeby móc się później bawić w te różne rzeczy właśnie, y, zbudowane na Solanie. Jeżeli chcecie dodać sobie jakąś pozycję, klikacie sobie plusik i na przykład możecie dodać sobie Tethera właśnie na blockchainie Solana, klikamy sobie Add. Natomiast bardzo ważne to jest to, żeby dodać różne pozycje, różne właśnie tutaj, y, tokeny na blockchainie tutaj Solany. Należy uiścić opłatę właśnie w Sol, a więc jeżeli klikniecie, kliknijcie sobie, że chcecie na przykład dodać tutaj U S D T, kliknijcie Add, no to od razu u mnie pokazuje, że nie ma żadnych środków, trzeba mieć właśnie Solanę i wtedy bez problemu można to zrobić. Tak jak widzicie, wszystko bardzo proste, bardzo szybkie. To, co jest ważne, to to, żeby dokładnie zapisać swoje słowa kluczowe. To, co jest ważne, bo to, żeby zapisać swoje hasło nie na komputerze. Jeszcze raz powtarzam, bezpieczeństwo to podstawa, mówię to w każdym filmie, przypominam. Wiem, że czasami to jest nudne, ale trzeba po prostu to robić. Po założeniu tego portfela możemy już w pełni korzystać z wielu produktów z ekosystemu Solana. Dzisiaj, y, pokażemy sobie dwie rzeczy, które w mojej prywatnej opinii warto zrobić. Pierwszy projekt, na który warto zwrócić uwagę, jest to projekt Solanium. Tak jak widzicie, są otwarte zapisy na whitelist, a więc można tutaj się zapisać. No i teraz słuchajcie, w jaki sposób to zrobić. Po wejściu tutaj macie od razu Connect Wallet, a więc klikamy sobie Connect Wallet, wybieramy sobie SOLLET Wallet, który założyliśmy, podajemy swoje hasło, klikamy sobie Enter i oczywiście musimy to zatwierdzić, a więc klikamy sobie Connect. Potem jeszcze weryfikujemy, dajemy sobie Approve. W tym momencie mamy połączony portfel, mamy zatwierdzony portfel i w kolejnych krokach należy tutaj połączyć Telegram, to jest bardzo proste. Potem należy podać swojego maila i za te zadania dostaniecie jeden ticket, a więc możliwość tutaj wylosowania właśnie tych tokenów. Natomiast jeżeli chcecie wziąć udział w whiteliście, należy oprócz tego zrobić jeszcze weryfikację K Y C.
Także, także tak jak widzicie, wszystko bardzo proste. Zakładacie portfel, łączycie, zatwierdzacie Telegram, podajecie maila. Po zrobieniu tego będziecie mieli również swój link do zapraszania. Jeżeli chcecie skorzystać oczywiście przed zakładaniem, to macie również mój link. Warto z niego skorzystać, warto kliknąć sobie i wejść z linku. I jeżeli chcecie zapraszać tutaj znajomych, to również warto. W mojej opinii projekt naprawdę, naprawdę wartościowy. Myślę, że ta platforma będzie się niesamowicie rozwijać. Obecnie sto dwadzieścia trzy osoby już na Twitterze. Jeżeli chodzi o projekt numer dwa, jest to projekt SolStarter, a więc jest to pierwsza platforma do I D O na Solanie, taka duża platforma. Oczywiście wcześniej dzia-, działaliśmy już na Raydium, co pokażę w kolejnym filmie. I to jest absolutnie gigant. Jeżeli chodzi o zapisy na whitelistę, każdy ma równe szanse, a więc warto to zrobić. Wejdźcie oczywiście na stronę SolStarter, żebyście wiedzieli, y, na czym ten projekt polega, po co w ogóle on jest. Y, niesamowita rzecz, myślę, że tutaj wiele bardzo dobrych projektów się pojawi właśnie, y, wejdzie właśnie w ekosystem Solany poprzez SolStarter, y, także warto. No i oczywiście na oficjalnym koncie, jak sobie dodacie, y, są tutaj wszystkie warunki, które należy spełnić, y, żeby tutaj dołączyć. Mm, To jest wszystko naprawdę, słuchajcie, bardzo proste. Y, oczywiście jest link, jest forma do wypełnienia, y, zaraz, zaraz to pokażę. Jeżeli chodzi o te kroki, to oczywiście trzeba mieć SOLLET Wallet, a więc swój adres, y, adres trzeba mieć, także to mamy zrobione. Y, trzeba dodać na Twitterze, trzeba retweetować z ich, y, Twittera właśnie przypięty post, trzeba dołączyć do ich grupy na Telegramie i trzeba oczywiście wypełnić, y, formę. Jeżeli chodzi o formę, ja ją zamieszczę oczywiście w linku, ale ona jest, słuchajcie, również tutaj u nich, y, jak sobie niżej zjedziecie, o tutaj jest podana, y, właśnie, y, na Twitterze. No i bardzo proste, klikacie sobie start, y, podajecie swój adres e-mail, to jest pierwszy krok, potem należy podać, y, swój, y, właśnie nick, y, z Telegramu. Y, krok numer trzy, należy podać, y, link do swojego konta na Twitterze. Y, uprzednio trzeba oczywiście podać dalej ten, y, ten post. Na koniec adres Solany i zatwierdzacie regulamin. I tak naprawdę to jest wszystko i czekamy na losowanie i kto zostanie wylosowany, dostanie oczywiście maila. Absolutnie gigant, y, jeżeli chodzi o właśnie projekty na Solanie, także wydaje mi się, że warto tutaj dołączyć do, y, SolStarter, warto również zrobić Solanium, takie dwie, dwie podstawowe rzeczy. No i oczywiście kolejna rzecz, którą się zajmiemy, jest to projekt właśnie Raydium w kolejnym filmie. Myślę, że film puszczę już jutro. Również ten portfel, który dzisiaj założyliśmy, będzie Wam bardzo potrzebny, żeby na tym deksie działać. Bardzo dużo możliwości, także to omówimy sobie jutro. Na dzisiaj zakładajcie portfel Solany, on Wam się przyda, zabezpieczajcie, róbcie te dwie rzeczy, a więc Solanium i SolStarter i zaczynamy z dużym, silnym, mocnym, potężnym ekosystemem Solany. Jeżeli te wideo było wartościowe, łapa w górę, komentarz, zakładamy portfele i lecimy z naszymi tematami. Dzięki za uwagę. Hej ekipa.